Cześć! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w kulinarna podróż do świata bułeczek drożdżowych. Pokażę Wam, jak w prosty sposób przygotować te pyszne, puszyste wypieki, które idealnie sprawdza się na każdą okazję. Dowiecie się, jakie składniki są potrzebne, a także podzielę się moimi sprawdzonymi trikami, które sprawia, że Wasze bułeczki będą zawsze udane. Zapraszam do wspólnego pieczenia. Bułeczki drożdżowe to pyszne, domowe pieczywo idealne na śniadanie czy kolację na słodko. Szczerze mówiąc, to uwielbiam zapach świeżego pieczywa, szczególnie rano, a dodatkowo uczucie, że na śniadanie nie będziesz jeść czerstwego chleba, a mięciutkie bułki własnej roboty jest fantastyczne. Bułeczki drożdżowe z rodzynkami. Mój przepis na bułki drożdżowe jest prosty, składa się ze standardowego ciasta drożdżowego, rodzynek sułtańskich, które możecie lekko zamoczyć w wodzie, żeby lekko napeczniały i dodać je do ciasta. Oczywiście należy je odcedzić przed wymieszaniem z reszta składników. Koniecznie wypróbujcie. Jeśli jednak szukasz innych przepisów na bułeczki śniadaniowe, to polecam Ci wypróbować z tego przepisu bułeczki mleczne Ankt, przepis na bułeczki drożdżowe. Składniki: rozczyn, 20 g świeżych drożdży, 2 łyski cukru, 2 łyski maki pszennej, 100 ml letniej wody, ciasto, 350 g maki pszennej, 100 ml letniego mleka, 1 do 2 łyski cukru pudru, 32 g cukru waniliowego, 50 g miękkiego masła, 1 jajko, 2 żółtka, 2 łyski rodzynek sułtańskich. Dodatkowo, dżem z malin 100 wit. Kopiuj jak zrobić bułeczki drożdżowe. Krok 1. Do miski wkruszyć drożdże, dodać cukier, mleko i wodę. Całość wymieszać i odstawić na 5 minut. Do osobnej miseczki wbić jajko, a także żółtka. Należy je następnie roztrzepać przez chwilkę razgę lub widelcem. Krok 2. Gdy rozczyn już będzie już gotowy, dodać mleko, letnie mleko, roztrzepane jajka, cukier puder, cukier waniliowy, miękkie masło. I wymieszać dokładnie najpierw za pomocą łyski, a następnie dokładnie rękami, a z powstanie jednolite ciasto. Krok 3. Ciasto przełożyć znów do miski. Przykryć ściereczka i odstawić do wyrośnięcia na godzinę czasu. Po tym czasie dodać rodzynki, lekko wymieszać i przełożyć na stolnis. Krok 4. Wyrośnięte ciasto drożdżowe należy podzielić na 12 do 15 równych kawałków. Z każdej części kulamy formujemy ręcznie okrągłe bułeczki. Ułóż je równomiernie na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Przykryj je ściereczka i jeszcze odstaw na 10 minut do lekkiego wyrośnięcia. Piec przez 20 do 25 minut w temp. 180 stopni. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o bułeczkach drożdżowych. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do samodzielnego przygotowania tych pysznych wypieków w Waszych domach. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest cierpliwość i miłość do gotowania. Zachęcamy do eksperymentowania z różnymi nadzieniami i dodatkami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.